Cześć! W tym filmiku zdradzę Ci, jak w ciągu 66 dni zbudować sobie nawyki, które pomogą Ci osiągnąć swoje cele treningowe i zbudować masę mięśniową. Niezależnie od tego, w jakim jesteś wieku, czy jaki masz cel treningowy, to koniecznie oglądaj mój film do końca, ponieważ będę mówił krok po kroku, jak osiągnąć swoje cele treningowe i poprawić sprawność. Ja nazywam się Bartosz Kulewicz i witam Cię na swoim kanale. Doskonałym przykładem jest tutaj Kuba, który ma 14 lat i trafił do mnie z bólem kolan. Pamiętam wtedy, jak mówił, że nie lubi ćwiczyć, a w tym momencie po roku treningów nie wyobraża sobie dnia bez treningu oraz przygotowania posiłków. Może podobnie jak Kuba rok temu, jesteś na etapie poszukiwań tego, co chcesz robić. Brakuje Ci pewności siebie, chcesz poprawić swoją sylwetkę, poprawić sprawność lub może już trenujesz jakiś sport i po prostu chcesz się wzmocnić. Pokażę Ci, że dzięki aktywności fizycznej w ciągu zaledwie 66 dni jesteś w stanie wprowadzić odpowiednie nawyki, które przybliżą Cię do określonego celu, bez obaw, że musisz spędzać mnóstwo godzin na siłowni. Dlaczego akurat 66 dni? Ponieważ zaledwie tyle wystarczy, aby wypracować lub zmienić zły nawyk. W przypadku młodych chłopaków, którzy rozpoczynają swoją historię z treningiem, bardzo często trafiają na plany swoich idoli, którzy najczęściej trenują zupełnie inaczej niż o tym mówią w internecie. Doskonałym przykładem jest Jason Statham, który był idolem wielu młodych chłopaków, którzy wychowali się w latach 90. Silny, sprawny, z ogromną pewnością siebie. Niestety, gotowe plany, które znajdziesz w internecie, są bardzo często niedopasowane do Twoich potrzeb, ponieważ Ty dopiero zaczynasz lub jesteś na samym początku tej drogi, a trenerzy, którzy rozpisują te plany, zapominają o tym, że chodzisz do szkoły, masz zadania do zrobienia. Bardzo często jesz to, co zostało przygotowane w domu lub w szkole, bo po prostu nie masz czasu przygotować sobie posiłku, a idole z Instagrama mają swojego prywatnego kucharza lub są sponsorowani przez catering. Jednym z wielu błędów popełnianych przez młodych chłopaków, którzy do mnie trafiają, jest fakt, że nie zastanawiają się nad tym, ile są w stanie realnie czasu przeznaczyć na trening, a widząc zdjęcia swoich instagramowych idoli, od razu kupują plan, którego wykonanie zajmuje mnóstwo czasu i po miesiącu, kiedy nie widzą efektów, spada ich motywacja, a dodatkowo trening, który mają zrobić, jest długi i trudny do zrealizowania. Na samym początku, zanim zaczniesz trenować, musisz określić sobie, ile jesteś w stanie przeznaczyć czasu na aktywność fizyczną. Zastanów się, ile razy jesteś w stanie trenować w tygodniu i ile możesz przeznaczyć na to czasu. Załóżmy, że będzie to 3 razy w tygodniu. Jeśli tak, to weź teraz swój telefon lub kalendarz i zapisz, Poniedziałek, środa, piątek trening siłowy, a w dni, kiedy nie masz treningu, możesz wykonać sobie jakąś spontaniczną aktywność fizyczną w postaci marszu czy truchtu, czy po prostu wybrać się na basen. Może to być również wtorek, czwartek czy sobota. Zostaw sobie 1 do 2 dni pomiędzy na inną aktywność fizyczną, żeby mieć odskocznię od siłowni. Jeśli już masz jakieś doświadczenie w treningu i Twoim celem jest redukcja tkanki tłuszczowej, to w dni, kiedy nie trenujesz siłowo, bardzo fajnie sprawdzi się cardio. Możesz wybrać się na rower lub po prostu zrobić sobie trucht. Jeśli jednego dnia się nie uda, to nic się nie dzieje. Każdego dnia masz czystą kartkę i zaczynasz od nowa. Na Instagramie znajdziesz mnóstwo ludzi, którzy powiedzą Ci, że musisz spędzać bardzo dużo czasu, aby osiągnąć zadowalające efekty. A tak naprawdę mięśnie rosną wtedy, kiedy odpoczywają, a odpowiedni trening jest tylko bodźcem do wzrostu. Mam nadzieję, że zapisałeś już sobie w kalendarzu, kiedy będziesz trenował siłowo, a kiedy masz wolne. Jak jesteś gotów rozpocząć swoją przygodę z treningiem, to teraz jest odpowiedni moment. Sprawdź link w opisie do filmu. Pamiętaj, że aby rosły mięśnie, musisz zapewnić im odpowiednią regenerację w postaci odpowiedniej ilości czasu snu, odpowiedniej ilości picia wody oraz zapewnić wartościowe jedzenie. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, udostępnij go, żeby dotarło to do jak największej ilości ludzi i do zobaczenia w kolejnym odcinku.